Witam. Starcie w Lesie Jakowieckim jest uważane za jeden z tych kluczowych momentów bitwy połtawskiej. Czy w istocie takim było, można dyskutować. Na pewno było momentem niezwykle ważnym, ponieważ w tym momencie Rosjanie zdobyli to, czego potrzebowali, czyli przejęli inicjatywę od Szwedów. Natomiast czy było momentem, który zadecydował jednoznacznie o przebiegu całej bitwy? Tu mam wątpliwości. Skąd te wątpliwości? Ano z tego, że tak naprawdę ta bitwa dla Szwedów stała się przegraną w momencie, kiedy nie byli w stanie wykonać pierwszego etapu planu, czyli błyskawicznego opanowania wszystkich rosyjskich redut kosztem niewielkich strat. Fakt, że część ich wojsk ciągle walczyła o te reduty w momencie, gdy reszta armii miała już się zaangażować w szturm na obóz, miał okazać się moim zdaniem kluczowy. Tak naprawdę Karol XII prawdopodobnie miałby tutaj problem, gdyby zrozumiał, że nie jest w stanie zdobyć tych redut kosztem mniejszych strat i dostatecznie szybko i w tym momencie, gdyby chciał przerwać bitwę, powiedzieć, no dobra, nie idzie nam, zatrzymujemy się, wycofujemy, przegrupowujemy i szykujemy jakiś inny plan. Tylko że tak, to by być może mogło zadziałać w późniejszych kampaniach, w czasach, kiedy powiedzmy koordynacja wojsk, komunikacja stały na nieco wyższym poziomie. Na początku XVIII wieku tak skomplikowany manewr, czyli tak naprawdę cofnięcie swoich sił jeszcze w obliczu armii wroga stojącej naprzeciwko, było co najmniej wątpliwe i niezwykle ryzykowne. Jasne, Karol XII mógł nie wiedzieć, że car wcale nie był taki przekonany do końca do działań ofensywnych. Tak naprawdę dopiero kiedy dostał od Szwedów okazję, to ją wykorzystał. Jednakże pozostaje faktem, że Karol XII mimo tego niepowodzenia taktycznego nie zrezygnował z przeprowadzenia całej bitwy i kontynuowania swojego planu, co miało ostatecznie doprowadzić do katastrofy. Niektórzy historycy winią za całe niepowodzenie szwedzkiego planu pułkownika Rossa, który faktycznie miał zdobyć przeznaczone dla siebie reduty, a nie tylko ich nie zdobył, ale utknął w walkach o nie. Zaś w momencie, kiedy szwedzka armia już przystępowała do głównej części bitwy, czyli do ataku na obóz, to on wciąż grzebał się przy tych redutach, doprowadzając do tego, że wojska rosyjskie mogły go otoczyć i zniszczyć praktycznie jego kolumnę, zadając szwedzkiej armii bardzo duże straty. Tyle, że znowu, czy Ross mógł to zrobić lepiej? Trudno powiedzieć tak naprawdę. Faktem jest, że Ross, którego kariera przez całą wojnę północną rozwijała się bardzo dobrze, bo zaczynając jako dowódca pułku, kończył jako generał major, to tak naprawdę pod Połtawą zakończył swoją karierę wojskową. Owszem, przeżył bitwę, ale spędził kolejne 13 lat, przepraszam, 13? Tak, 13, bo aż do 1722 roku jako jeniec rosyjski i zmarł po pokoju w Nystadt, wracając z Rosji do Szwecji. Także nie miał już okazji po tej bitwie się szczególnie popisać. Zresztą pamiętajmy, że tak naprawdę bitwa połtawska złamała kręgosłup armii szwedzkiej. To był tak naprawdę ten najważniejszy aspekt tej bitwy, ponieważ nawet jeżeli pod samą Połtawą Szwedzi ponieśli straty, które byłyby jeszcze do odrobienia, to fakt, że reszta armii nie była w stanie się wycofać i po paru dniach cała armia szwedzka kapitulowała przed armią rosyjską, był początkiem końca. Takiej klęski Szwecja nie była już w stanie nadrobić i chociaż administracja szwedzka zrobiła dużo, aby ta wojna trwała jeszcze kilkanaście lat, to było to już w tym momencie, jak to powiedział jeden z naszych klasyków, dożynanie w watach tak naprawdę. Niektórzy historycy twierdzą wręcz, że był to koniec Szwecji jako państwa wojskowego, państwa, które było takim konanym barbarzyńcą Europy XVII wieku, a Połtawa była tak naprawdę złamaniem tej militarnej potęgi szwedzkiej i od tego czasu Szwecja konsekwentnie szła ku kierunkowi, który objęła w XIX wieku, czyli kierunkowi ścisłej neutralności, ponieważ wszystkie kolejne wojny toczone przez Szwecję po Wielkiej Wojnie Północnej doprowadzały jedynie do kolejnych klęsk i do utraty kolejnych terytoriów. Scenariusz Las Jakowiecki jest takim, można powiedzieć, preludium do gry Połtawa 1709, która ukazała się parę miesięcy po wydaniu 47 numeru magazynu Taktyka i Strategia, w którym ten scenariusz został opublikowany. Jest to krótki, sześcioetapowy scenariusz, który przedstawia właśnie losy kolumny generała majora Rossa. I tak, inicjatywa należy do Rosjan, natomiast w tym Na początku rozgrywki na planszy znajdują się wyłącznie garnizony rosyjskich redut. Rosjanie wchodzą od drugiego etapu, najpierw siłami swojej piechoty, a następnie siłami swojej kawalerii, które uderzyły na Szwedów z dwóch stron i faktycznie zmiażdżyły ich, zaś resztki wycofujące się w rejon wspomnianego lasu zostały dobite i zmuszone do kapitulacji. Szwedzkie oddziały, tutaj akurat ważna różnica, zaczynają z zmniejszoną swoją siłą. Ja je umieściłem na planszy z pełną siłą, to jest błąd. Oczywiście, jeżeli chcecie, możecie zaeksperymentować i przyjąć, że szwedzkie oddziały będą silniejsze, ale nie będzie to, powiedzmy, wierne, ponieważ Szwedzi ponieśli już straty w walkach o poprzednie reduty. I teraz tak. Warunki zwycięstwa. Szwedzi, aby wygrać, muszą albo zdobyć reduty pozostałe, na co niewielkie mają szanse, albo wycofać się przez południową krawędź planszy. Przy czym wycofywać się mogą dopiero od czwartego etapu. Więc nie tak hop siup, to nie jest tak, że od początku gry robimy sobie zwrot w tył i papa. Rosjanie nie możemy. Rosyjskie załogi redut są traktowane tak samo jak garnizony redut w Połtawie, czyli nie poruszają się, nie posiadają stref kontroli, jedynie walczą w obronie. Szwedzi mogą raz w tym scenariuszu skorzystać z żetonu GOPO, który tylko że działa on tutaj w sposób ograniczony. On daje im plus 2 do jednej walki i plus 2 do jednej walki karabinowej. Czyli to nie jest tak, że on daje nam przez cały etap do wszystkich walk, ale tylko i wyłącznie do jednej. Rozpocznijmy zatem rozgrywkę. W etapie pierwszym tylko Szwedzi się poruszają, Rosjanie mają na planszy wyłącznie te swoje reduty, które za bardzo nic nie mogą zrobić, a więc tak. Ten batalion przesunę tu, ten tutaj, może tu, 1, 2, tu, <clears throat> ten tutaj i to byłby cały ruch Szwedów. I teraz walka. Pytanie brzmi, czy już teraz chcę wykorzystać tę szwedzką możliwość wykonania tego ataku specjalnego, czy też zachować sobie go na później. Tyle, że za zniszczenie garnizonów redut mam najwięcej punktów zwycięstwa, więc to jest dobry moment, żeby o tym pomyśleć, czy teraz by tego nie zrobić. Więc myślę, że tak, zrobię teraz od razu. <clears throat> I tak, tutaj Wykonuję atak karabinowy z siłą 3, więc tutaj nie wykonam go bazowo, tylko że tak, co jest ważne. Przy atakach na redutę mamy minus 2 do walki, <clears throat> więc będziemy strzelać z siłą 3 i będziemy odejmować minus 2, czyli będziemy strzelać tak, jakbyśmy strzelali z siłą 1. 9 przy jedynce to jest jedno trafienie. Czyli Rosjanie otrzymują jedno trafienie i teraz nasz atak. Atakujemy z siłą 3 <clears throat> przeciwko jedynce, czyli 3 do 1 minus 2, czyli mamy 1 do 1. 3 przy 1 do 1, B1 minus 1, czyli pierwszy garnizon zniszczony. Wspaniale. Mamy sukces i teraz tu. Tu wykorzystam bonusy z tego żetonu i tak, wykonuję atak karabinowy z siłą 1 i 2 i plus 2 za żeton, czyli będę miał łącznie siłę 4 strzału, minus 2 za ostrzał reduty, czyli strzelam z siłą 2. 9 i 2 to nam daje ile? Minus 1, czyli Ruscy ponoszą stratę i teraz tak, 1, 2, 3 do 1, 3 do 1, plus 2, 5 do 1. A nie, przepraszam. Oni mają 3, czyli dzielę na pół, zatem atakuję z siłą 2, czyli 2 do 1, 4 do 1. I 11, ale pech! Nic się nie stało. No byłem pewien, że ten atak doprowadzi do zniszczenia drugiej reduty i zgarnę 4 punkty zwycięstwa na czysto, a tu figa z makiem, panowie Szwedzi. No nic, nie, znowu w życiu mi nie wyszło. <laughs> I dobra, to więc byłoby tyle w temacie szwedzkiego super ataku, który nie okazał się tak super, jak sobie zaplanowałem. I to kończy nam etap pierwszy. Przechodzimy do etapu drugiego. W tym etapie do akcji wchodzi ruska piechota. I teraz mamy napisane, Rosja, w etapach, w których rosyjskie jednostki wchodzą na planszę, nie mogą się poruszać inne oddziały. Czyli Rosjanie teraz wchodzą z pola 2, 1, 0, 1. To jest to pole, czyli 1, 2, 3, 4. To już zdejmijmy. 1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2. I to byłby ruch ruskich. I teraz atak tutaj. Najpierw rosyjska piechota strzela w swojej walce karabinowej. 9 z dwójki, co oznacza, że Szwedzi kaput. No, to było bolesne. I to jest w tym etapie Szwedzi się nie poruszają, więc przechodzimy automatycznie do etapu trzeciego, w którym do walki wchodzi rosyjska jazda. Ona wchodzi z pola 1104, czyli stąd. Teraz do akcji wchodzi rosyjska jazda. A więc tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Pamiętajmy, że oddziały, w które siedzą w redutach, nie posiadają stref kontroli. To trochę komplikuje życie. I teraz tak, następny oddział wchodzi ze 101, czyli 1101, czyli raz. To są wzgórza. 2, czyli raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Następny wchodzi ze 102, 2, 4, 5, 6, 7. Następny ze 103, 2, 4, 5, 6, 7. Następny ze 104, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i razem z nimi dowódca, czyli Rencel. I wykonujemy atak na tychże Szwedów. Bierzemy ich od tyłu. A więc tak, rosyjska jazda strzela do Szwedów dwa razy z siłą 2. Pierwszy strzał już jest celny, co oznacza, że mamy rozproszenie Szwedów, czyli ich de facto zniszczenie, bo oddział rozproszony traci jeden punkt siły, a że nasi Szwedzi mieli tylko jeden punkt, więc po nich możemy zająć to pole. I to kończy etap trzeci. Przechodzimy do etapu czwartego. I teraz dopiero od tego etapu wszyscy będą mogli się poruszać, aczkolwiek szwedzkie możliwości w tym temacie zostały bardzo mocno ograniczone.
Dobra, dla ruskich to jest teraz ostatni moment, żeby dostać maks punktów, bo jeżeli wyeliminują wszystkich Szwedów do końca czwartego etapu, to mają maks punktów. Nie będzie to proste, ale zobaczymy, może im się uda. Przy czym tak. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Piechotę skierujemy do ataku. No tutaj Szwedzi nam siedzą sami w reducie i to będzie teraz problem. Raz, dwa, trzy, cztery. Natomiast kawalerię 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5 poślemy tu. Zaś tutaj rolą jazdy będzie tak naprawdę zablokowanie ucieczki Szwedów z reduty. Więc to byłoby wsio w temacie ruchu Rosjan i teraz walka ruskich. Więc tak, tu piechota strzela z czwórki. Szwedzi siedzą w otwartym polu, nie siedzą w reducie, więc mamy 4. Ja, 9 z czwórki. To na pewno Szweda zaboli. Rozproszenie. Uaj. Czyli tak, jedna jednostka szwedzka ulega zniszczeniu, jedna się rozprasza i wróci nam pod koniec etapu dopiero w następnej fazie ruchu Szwedów. No więc pełen sukces. Teraz tu i tutaj tak, tutaj ruskie strzelają najpierw, mają 4, ale strzelają do reduty, więc mają o 2 mniej. Do 7 pudło. Tak mi się wydaje. Tak, pudło. <clears throat> I teraz Szwedzi strzelają w odpowiedzi. 9 z dwójki. Walka karabinowa piechoty. Tak, strata. I teraz tak, mamy trójkę przeciwko dwójce, co nam daje 1 do 1, ale reduta minus 2, czyli 1 do 3 dla Rosjan. Uch, jaki rzut. A3 minus 1R. 1, 2, 3, 1, 2, 3, minus 1 i rozproszenie. Tylko tak, ci mają dowódcę, więc nie ulegają rozproszeniu, a tamci ulegają.
Dobra, więc to byłoby wszystko w temacie Rusków. Przechodzimy do Szwedów. I teraz tak, ten oddział szwedzki, tutaj ten może wrócić na planszę, tyle że ze stratą jednego, czyli wraca sam dowódca nam tak naprawdę, o ile mu się uda. No było blisko, chociaż jak już mówiłem wcześniej, uważam, że w tym systemie dowódcy mają za dobrze, jeżeli chodzi o szanse przeżycia. I teraz tak, co Szwedzi mogą zrobić? Czy chcą wyjść z tej reduty i próbować się przebić? No to byłoby ich celem podstawowym, tylko że no w tym momencie byłoby to dość kłopotliwe, bo musieliby się przebić tutaj. Albo próbować walczyć. Myślę, że spróbują walczyć i spróbują zadać Rosjanom tutaj straty. Atakują ten oddział. Najpierw strzelają z karabinów 6, pudło. I teraz atakują z siłą 2. Oni są atakowani od tyłu, więc mamy 2 do 1. 4 przy 2 do 1. B2 minus 1. Czyli muszą się wycofać. 1, 2, minus 1 i dodatkowo rzucić na nie dezorganizację, tylko rozproszenie i to tyle. Więc przechodzimy do etapu piątego. Ok, co mogą teraz zrobić Ruscy? Tak, kawaleria na razie nie będzie tutaj szaleć, natomiast piechota 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 4 i 4. Podejdę całą moją piechotą i spróbujemy wykonać definitywny szturm na tę redutę. Także Ruscy strzelają łącznie z siłą 6, ale mają minus 2 za redutę. 8, ale to jest i tak trafienie, czyli jedna szwedzka jednostka ginie i atakujemy z siłą 6 przeciwko 1, ale 3, przepraszam, bo dzielimy na pół, czyli atakujemy z siłą 3 do 1, to jest i tak dobry wynik. 7, 8 przy 3 do 1, minus 1 B1, czyli musimy ponieść jedną stratę Rosjanami, a Szwedzi muszą się wycofać, nie mają się gdzie wycofać, więc zostali wyeliminowani. No dobra, to pozwala nam teraz podliczyć punkty zwycięstwa. I tak, najpierw Szwedzi. Szwedzi dostają 4 punkty zwycięstwa za wyeliminowany garnizon i 2 za zniszczenie wrogiej jednostki, czyli 6. Natomiast Rosjanie, jako że zniszczyli wszystkie jednostki wroga przed końcem piątego etapu, dostają 8 punktów zwycięstwa, czyli wygrali, można powiedzieć, ale niewielką barierą. Tak naprawdę, gdyby Szwedzi utrzymali się etap dłużej, to już byłby wtedy remis. Ktoś pyta, co to by znaczyło w tym przypadku remis? Ano to, że Rosjanom nie udał się taki błyskawiczny atak i istnieje szansa, że Szwedzi skierowaliby na ten odcinek posiłki i wtedy z kolei Rosjanie zostaliby zaatakowani jeszcze raz od tyłu ku swojemu zaskoczeniu. Nastąpiłoby, można powiedzieć, podwójne oskrzydlenie tego, który chciał oskrzydlać, przez tego, którego próbowano oskrzydlić. No ale ostatecznie jednak tutaj Rosjanom poszło dość historycznie i cała kolumna Rossa przeszła do historii.